Jako że dopiero skończyłem nagrywać recenzję Colina McRae Rally 3, postanowiłem zrobić taki trochę materiał uzupełniający, taki bardziej na luzie, w którym po prostu poopowiadam moje wspomnienia związane z tą grą, a raczej z tym, co ją otaczało, bo tak jak wspomniałem podczas recenzji, nie grałem dużo w tą grę po jej premierze. Ja się od niej odbiłem. Natomiast przed jej premierą i ogólnie dookoła jej premiery mam bardzo dużo takich nostalgicznych wspomnień z przeszłości i może o tym troszeczkę tak poopowiadam. Zanim zaczniemy, powiedzmy sobie w ogóle coś o serii Colin McRae. Pierwszą część Colin McRae Rally nie grałem na premierę. W grę zagrałem już dużo lat później, w wersji na pierwsze PlayStation. I to była naprawdę bardzo fajna gra. Ona miała bardzo dużą konkurencję. W tamtych czasach bardzo dużo takich gier rajdowych wychodziło. Natomiast ona wybiła się tym, że była nieco bardziej realistyczna. I tutaj musimy sobie coś wytłumaczyć. Żadna gra z serii Colin McRae Rally nie jest realistyczna, ani tym bardziej nie jest symulatorem. Tym grom przypięto taką łatkę, przypięto im łatkę gier realistycznych, a nawet symulatorów rajdowych. No nie, to nie są gry realistyczne, to nie są symulatory. Natomiast pierwszy Colin na pewno wyróżniał się na tle konkurencji tym, że był od niej bardziej realistyczny. Nie był realistyczny, ale był bardziej realistyczny od konkurencji. Wtedy bardzo dużo wychodziło gier właśnie rajdowych czy motocrossowych. Nie wiem dlaczego, może my, osoby w latach 90. lubiliśmy się bawić w błocie. Ciężko mi powiedzieć, bo potem tak w okolicy w połowie lat 2000 ta moda na te gry rajdowe w ogóle zaniknęła. Te gry też gdzieś zniknęły, ale kiedyś to one były bardzo popularne. I Colin wybił się właśnie fajnym modelem jazdy, nieco bardziej realistycznym podejściem. Ale pierwszą częścią, w którą zagrałem i częścią, która jest najbardziej kultowa, jest na pewno część druga. Wiele osób w tamtych czasach uważało, że jest to najlepsza gra rajdowa wszechczasów. Do dziś wiele osób uważa, że nie tyle jest to najlepsza gra rajdowa tamtych czasów, ale uważają, że jest to najlepsza gra ogólnie wyścigowa wszechczasów. Że nigdy nie powstała lepsza gra wyścigowa. Ja bym tak daleko nie szedł, ale rozumiem. Rozumiem, bo sam masę czasu spędziłem przy Colinie 2. Tą grę grało się cały czas, przechodziło dziesiątki razy całe mistrzostwa.
Ja te trasy w Colinie dwójce znałem tak dobrze, że mógłbym narysować je po dziś dzień ołówkiem mapę całą. Tak dokładnie je zapamiętałem, bo przechodziłem tą grę masę czasu. Były wtedy takie trzy gry, w które grałem regularnie, wyścigowe. I był to trzeci Need for Speed, Need for Speed Porsche 2000, czyli piąta część, no i właśnie Colin 2. Co więcej, znałem taką osobę, która grała normalnie w różne gry, była graczem, ale w momencie Colina dwójki ta osoba stwierdziła, że już nie będzie grała w żadne inne gry, bo po co, skoro najlepsza gra wszechczasów już wyszła, czyli właśnie Colin. I ta osoba faktycznie tak zrobiła, nie wróciła już nigdy do żadnych innych gier, ale tego Colina dwójkę ogrywała cały czas regularnie, codziennie po kilka OS-ów. Tak była to fascynująca w tamtych czasach gra. Ona wyglądała świetnie, miała bardzo fajny model jazdy. Do tego w Polsce CD Projekt, który wydawał tą grę, wykonał pełne spolszczenie. Wszystkie menusy były po polsku, co było dość istotne, szczególnie dla osób, które, wiecie, lubiały grzebać coś w aucie, a tutaj mogły zmienić ustawienia naszego samochodu przed rajdem. I to dla takich osób było świetne, bo dawało, tak pozwalało się zżyć z tym samochodem, że my ustawialiśmy go pod nasze preferencje, coś tam przy nich robiliśmy i po polsku mogliśmy to zrozumieć. Do tego oczywiście, jako że pełne spolszczenie, też lektor był po polsku, tutaj w tym wypadku oczywiście pilot, w którego wcielił się sam Krzysztof Hołowczyc, co na pewno też dodało dużo do popularności tej gry w naszym kraju. I Colin był naprawdę dwójka przeogromnym hitem. Na trójkę czekał chyba każdy. Nawet osoby, które nie grały w gry wyścigowe, też były zainteresowane, co z tego zrobią. Bo każdy, absolutnie każdy oczekiwał, że dostaniemy dwójkę, ale do kwadratu. Dwójkę, która będzie jeszcze lepsza, jeszcze idealniejsza. W międzyczasie wyszła jeszcze inna gra od Codemasters, czyli twórców serii Colin McRae. Ogólnie w tamtych czasach oni mieli dwie takie główne serie. Co ciekawe, te serie są do dzisiaj przez nich kontynuowane. Pierwszą była Toka i drugą właśnie był Colin. Obie te serie są kontynuowane dzisiaj, one zmieniły nazwy. Dzisiaj Colin występuje jako Dirt, a Toka występuje jako Grid. Obie też te serie wydawało się, że w pewnym momencie upadną. Grid, ostatnia część Autosport i potem bardzo długo nic. Dopiero niedawno dostaliśmy kolejną odsłonę serii. Jeszcze w nią nie grałem, ale słyszałem, że opinie nie są zbyt entuzjastyczne.
No i właśnie Colin, który później zmienił się w Dirta i też wydawało się, że to upadnie, kiedy wychodzi Abominacja Showdown. Gra, która w ogóle nie powinna mieć Dirt w nazwie, miała. Nie była to dobra gra. Ale dzisiaj Colin jest, a właściwie to Dirt, jest dalej u szczytu. Kiedy wychodzi świetny Dirt Rally, potem Dirt 4, no i teraz ostatnio hitem jest Dirt 2. Naprawdę Codemasters znowu doprowadziło tą serię do szczytu formy. W międzyczasie wydając jeszcze trzecią taką swoją sztandarową serię, czyli Formułę 1, F1. W tamtym momencie, w tamtych czasach, równomiernie do właśnie Colin McRae Rally wydają Tokę. I pomiędzy Colinem dwójką a Colinem trójką wydają kolejną część, która trochę zmienia nazwę, wtedy na TOCA Race Driver. I ona przez jakiś czas, ta seria będzie występować pod taką nazwą, a zostanie przemianowana znowu na Grid. TOCA Race Driver była taką grą pogranicza pomiędzy Colinem dwójką, a właśnie Colinem trójką. Masę czasu grałem w tą grę, ale nie mogę powiedzieć, żeby była jakaś taka bardzo, bardzo dobra. Ciężko mi powiedzieć, dlaczego tak dużo grałem w tą grę, bo tak jak mówię, to nie było nic nadzwyczajnego, ale ta gra wprowadziła jeden ciekawy element, czyli fabułę w grze wyścigowej. Fabuła w grze wyścigowej, co prawda, pojawiała się wcześniej w innych grach, natomiast nie była tak istotna jak właśnie w TOCA Race Driver, gdzie ona była takim motorem napędowym całej gry. Mnie co wtedy przyciągnęło, to też grafika, która wtedy oferowała motion blur, czyli rozmycie w ruchu. Wtedy była to nowość, dla mnie to wyglądało niesamowicie. Ja grałem w tą grę praktycznie, żeby tylko oglądać ten efekt. Rozumiecie? Coś, co dzisiaj jest aż tak bardzo normalne, niemalże nam zbrzydło, często chcemy ten efekt wyłączyć. Wtedy robiło to na mnie ogromne wrażenie. No i w międzyczasie pojawiają się zapowiedzi Colina trójki. Nikt nie miał wątpliwości, że taka gra powstanie. Ona musiała powstać, bo dwójka była niesamowicie popularna. Także powstanie trójki to w ogóle nikt się nie zastanawiał, czy powstanie, ale kiedy wyjdzie. No i zostały udostępnione pierwsze screenshoty. W tamtych czasach internet jeszcze nie był taki popularny i pewnie jak większość graczy, tak i ja kupowałem magazyny z grami. Magazyny z grami w Polsce to też jest ciekawy temat. W tamtych czasach to był kult.
Kiedy wychodził Colin Trójka, to był ten taki już moment, gdzie takiej drugiej fali tych magazynów, gdzie te pierwsze już się powoli wykruszyły. Secret Service, Top Secret, Reset, Gambler, to wszystko zaczęło się wykruszać i pojawiła się taka druga fala, którą moim zdaniem zaczęła CD Action. I potem dołączył Click, Play, Komputer Świat Gry i masa innych. I ja pamiętam screenshoty z zapowiedzi Colina 3 i to wyglądało tak niesamowicie. Ta grafika, ona po prostu była fotorealistyczna w tamtych czasach. I mi w pamięć szczególnie zapadł jeden screenshot. On był zrobiony z zewnątrz auta na przednią szybę, gdzie widzieliśmy kierowcę i pilota siedzącego, świetnie wymodelowanych, a cała szyba była pokryta kroplami deszczu. I te krople deszczu to jest coś, co mi tak bardzo zapadło w pamięć. Ja dostałem szoku, jak to niesamowicie wyglądało. W tamtych czasach nie znaliśmy jeszcze pojęcia bullshotów, bo takich praktyk raczej nie było. One pojawiły się później tak, kiedy na Steamie masa takich tanich, głupich gier zalewała właśnie też oferując jako pokazowe screenshoty, które były bullshotami. W tamtych czasach tego nie było, natomiast podejrzewam, że gdyby były, to bym był przekonany, że to, co pokazano w tych zapowiedziach, to są bullshoty. Ta gra nie może tak wyglądać. Ale ona wyglądała tak na premierę i to było niesamowite. I to jest też szok, jak dobrze te modele samochodów wyglądają po dziś dzień. Bo naprawdę ta grafika w tej grze, trasy, one dalej wyglądają fajnie, natomiast nie robią aż takiego ogromnego wrażenia jak właśnie modele samochodów, bo one są wow. Zanim jeszcze wejdę do tych modeli samochodów tutaj głębiej, powiedzmy sobie o modelu uszkodzeń. Model uszkodzeń, który już pojawił się w Colinie pierwszym, Colinie drugim, robiły w tamtych czasach wrażenie, natomiast teraz widzimy, jak one były proste. Z jednej strony urwał nam się tylny błotnik, tak samo z jednej strony urwał się spoiler, ale one się tam chybotały, chybotały, nie odpadały. W Colinie trójce to było kompletnie inaczej. Te błotniki się urywały. Samochód giął się, blacha się gięła. Odpadały części, otwierały się drzwi, otwierały się bagażniki na przykład podczas dachowania. Całe wnętrze samochodu było wymodelowane. Kiedy otwierał się bagażnik, widzieliśmy całą kratę zabezpieczoną zapasową oponę. Kiedy otwierała się przednia maska, tam był w pełni wymodelowany silnik. Ta maska się otwierała i ona pod wpływem naporu powietrza się potem urywała.
To było niesamowite. Ten model jazdy. Mogliśmy przebić oponę, jechać na samej feldze, ale mogliśmy też urwać całe koło. Dalej dało się jechać, ale no było to wiadomo już utrudnione. Tutaj jednak też był taki pewien dysonans i on się nie tylko pojawiał w Colinie, ale w masie innych gier wyścigowych tamtych czasów, gdzie pojawiał się model zniszczeń. Że ta blacha się gięła, były wgłębienia, natomiast lakier zawsze był idealny, tam nie było żadnej rysy. I to wyglądało bardzo dziwnie, bo auto było powginane, pourywane części, ale lakier był czyściutki i błyszczał się idealnie. Dopiero później z latami dodane zostaną w innych grach rysy gdzieś tam w tym lakierze. Wtedy już wyglądało to trochę dziwnie. Natomiast jeszcze wrócę do tych modeli samochodów. Tak jak mówię, i to już powtarzam któryś raz, ale faktycznie te modele wtedy wyglądały świetnie i one do dziś naprawdę mogą się podobać. I to jest taka złość, bo dużo wtedy przed premierą mówiło się, że ograniczenie tak do Forda, ale oni współpracują bardzo ściśle z Fordem. Ten model będzie świetny, model jazdy, model samochodu ogólnie. Tylko że te inne modele samochodów były równie dobrze wykonane. I to było bardzo kontrowersyjna decyzja, żeby ograniczyć nas do Forda Focusa. Tak jak mówiłem, ja się z tego powodu też od tej gry odbiłem i podobnie jak masa graczy. Lubiałem Forda Focusa. W tamtych czasach uważałem, że to jest naprawdę fajne, ładne auto. Ale to był, wiecie, taki forma takiego buntu. Ale jak to? Wy mi nie pozwalacie grać innymi autami? Przecież one są w tej grze. Przecież gry wyścigowe, o to w nich chodzi, żeby wybrać inne auto. No to nie, jak wy mi nie dajecie innego auta, to ja nie będę grał w tą grę. Takie głupie podejście w tamtych czasach miałem. No ale jednak tak się właśnie skończyło, że mój kontakt z tą grą nie był długi na momencie premiery. Ogólnie w momencie premiery pierwszy raz grę widziałem u znajomego, który zdobył tą grę i on jeszcze od kogoś pożyczył kierownicę. To był też ten pierwszy moment, kiedy miałem kontakt z grami wyścigowymi granymi na kierownicy. On pożyczył to od jakiegoś znajomego, przyniósł do domu, podłączyliśmy tą kierownicę i kompletnie nie umieliśmy na niej jeździć. Odbijaliśmy się od bandy do bandy, w ogóle nie byliśmy w stanie kontrolować tego samochodu tą kierownicą. Znajomy szybko przestał grać w Colina, bo nigdy nie był wielkim fanem gier wyścigowych, no ale to był Colin, trzeba było w niego zagrać, na tą grę czekał każdy i pożyczył tą płytę mi.
I ja też bardzo krótko grałem w tą grę. Bo głównym właśnie, nawet ta niemożliwość naprawy samochodu nie była dla mnie aż takim problemem, bo jakoś nawet w dwójce tam nieczęsto się tym bawiłem. Oczywiście zdarzało się, bo trzeba było naprawiać auto, tak, pomiędzy wyścigami, ale nie było to dla mnie jakieś bardzo ważne. Podobnie właśnie w trójce. Tylko że ten brak wyboru samochodu, no to było dla mnie w ogóle skreślające tą grę. Ja ją bardzo długo odstawiłem, dopiero po kilku latach, kiedy już miałem czwórkę, która jest lepsza pod absolutnie każdym względem. Czwórka jest genialna, ale o czwórce może innym razem. I wtedy grę też znowu Colina trójkę zdobyłem z magazynu Play, gdzie była gra dodana jako pełna wersja. I ja w tamtych czasach naprawiałem jakiś tam stary komputer. No i tak sobie myślę, a poinstaluję na nim jakieś starsze gry, żeby zobaczyć, jak działają. I znalazłem tą płytę z tym Colinem 3, myślę, o, pogram. W końcu, żeby mieć bliższy kontakt z tą grą, zobaczyć, czy ona była faktycznie taka zła. I odpaliłem w tą grę i przejechałem może dwa odcinki i ją rzuciłem w kąt. Absolutnie w tamtym momencie już nie do końca nawet mi nie przeszkadzał ten ograniczony wybór samochodu, natomiast strasznie mnie poirytował model jazdy. On jest bardzo dziwny w Colinie, trójce. Jeśli nie przyzwyczaimy się do niego, to on na samym początku jest niesamowicie frustrujący. I naprawdę można cisnąć grę w kąt i nigdy do niej nie wrócić, jeśli się do niego nie przekonamy. Te samochody są bardzo nienaturalnie zrywne. Szczególnie widać to na powtórkach, gdzie one tak na każdym skręcie nienaturalnie ostro się zrywają. Wiecie, to są takie nienaturalne ruchy, jak owad ma. Kiedy owad rusza głową bardzo szybko w takich ruchach. Takie miałem wrażenie, że tak zachowuje się to auto. I tak samo podczas skrętów, gdzie naciskacie skręt bardzo lekko i to auto przeskakuje od razu niemalże o 45 stopni. W tamtych czasach strasznie poirytował mnie ten model jazdy. Czułem się tak, jakbyście wzięli kartkę papieru na płasko, na samym środku przybili ją ołówkiem do ziemi, ale ona dalej by się obracała na boki, chwiała, bo te samochody, one nie były nawet z kartonu, one były właśnie z papieru. Nie było czuć żadnej wagi w nich. Szczególnie właśnie w Fordzie Focusie, bo te potem inne samochody miały wyraźnie inny model jazdy i nimi się nie jeździło aż tak źle. Też nie mówię, że tym Fordem Focusem jeździło się fatalnie, tylko że do niego trzeba było się przyzwyczaić. I tutaj znowu Colin Trójka nie jest symulatorem, nie jest realistyczny. Ma wymagający model jazdy, co nie znaczy, że ten model jazdy jest realistyczny.
Dzisiaj po wielu latach stwierdziłem, że jednak chcę zagrać w tą grę jeszcze raz. Kupiłem kopię na Xboxa. Nie wiem, dlaczego akurat chciałem mieć grę na Xboxie, a nie spróbować ją jeszcze raz na PC-cie, ale nie żałuję, bo jakoś na padzie jeździło mi się lepiej. I nie wiem dlaczego, w ogóle nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest różnica w porcie, czy PC-owym, czy po prostu lepiej jeździ mi się na padzie, czy o co tu chodziło, ale o wiele bardziej przekonałem się do tego modelu jazdy właśnie na Xboxie. Później zacząłem też grać po ograniu Colina trójki dwa razy, przejściu całych mistrzostw na Xboxie. Zagrałem jeszcze je raz na PC-cie. Też na początku się męczyłem z tym sterowaniem, natomiast z czasem się do niego przekonałem i zaczęło mi się dobrze jeździć. Tak jak mówię, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jakieś moje własne preferencje, czy po prostu trzeba się przyzwyczaić do sposobu sterowania. Tutaj mamy pada, tutaj mamy klawiaturę. Czy jest to jakaś różnica w porcie PC-owym? Nie wiem. Natomiast lepiej jeździło mi się na samym początku właśnie na Xboxie, aczkolwiek z czasem przyzwyczaiłem się do PC-ta. Wersja PC-towa też ma o wiele lepszą grafikę, szczególnie rozdzielczość jest o wiele wyższa, filtrowanie tekstur. Kilka elementów graficznych też wypada lepiej. W tamtych momentach, kiedy gra wyszła, mój komputer też nie miałem karty graficznej, która obsługiwałaby Pixel Shadera, także nie widziałem masy tych świetnych efektów graficznych, jakie teraz naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. Na przykład mamy światła, które odbijają się w asfalcie. To jest taki efekt graficzny, który potem Need for Speed Underground bardzo spopularyzuje. Natomiast on już był też tutaj. To wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tak samo lód odbija promienie słoneczne, podobnie jak ten asfalt. Asfalt jest mokry, też bardzo fajnie się błyszczy. Woda, która wygląda dość dziwnie jak na dzisiejsze czasy, natomiast jest to taki urok pierwszej wersji Pixel Shadera. Mamy na przykład trawę też na trasach. Co prawda nie jest ona tak gęsta, jak później będzie dopiero w części czwartej, ale też robi wrażenie, bo wtedy ona była, trawa jeszcze w grach była dość czymś nowym. Graficznie Colin jest bardzo nierówny. Tak jak mówiłem podczas mojej recenzji. Samochody wyglądają świetnie, trasy raczej też. Natomiast bardzo nie podobała mi się Australia. Ona jest po prostu bardzo brzydka. Ja mam takie wrażenie, oczywiście nie mówię, że tak było, to jest tylko takie moje prywatne wrażenie, że twórcy stworzyli Australię jako pierwszą, a potem, kiedy nabyli umiejętności, stworzyli resztę tras o wiele ładniejszych, o wiele lepszych, natomiast tą Australię już zostawili.
Ona nie wypada dobrze. Tekstury są jakby niższej jakości, też drzewa, w ogóle roślinność wygląda o wiele gorzej. Między drzewami wyraźnie widać tą taką betonową ścianę, znaną chociażby z Colina dwójki. Ścianę wyklejoną po prostu zdjęciem jakiegoś lasu, która symuluje las. I to bardzo widać na tej trasie, gdzie na innych trasach ona jest gdzieś bardziej ukryta, też się znajduje, ale bardziej to ukryto właśnie gęstymi drzewami. W Australii to bardziej widać. Ogólnie te trasy nie wyglądają dobrze w Australii. Czego nie można powiedzieć o innych trasach. Bardzo fajnie wygląda Finlandia, która bardzo mi przypomina na przykład Polskę. Ona jest bardzo klimatyczna. Fajnie wygląda Japonia z mokrym asfaltem, deszczem. To też wygląda świetnie. Te kolory są takie ciemniejsze, bardziej nasycone. Super wygląda Grecja, gdzie nad drogą unosi się pył, kurz. A niemal to tak świetnie wygląda ten kurz, to naprawdę wygląda bardzo realistycznie, niemalże czuć ten kurz, patrząc na ten monitor. Moja ulubiona zdecydowanie trasa w Szwecji, gdzie wszystko pokryte jest grubym śniegiem. Mamy drzewa bardzo gęsto ustawione, też pokryte śniegiem. Bardzo wąską drogę z wysokimi zaspami. Te zaspy też widać, żeby odgarnione i gdzieś tam jeszcze żwir na nich pozostaje. To wygląda świetnie, naprawdę. Ja bardzo lubię ogólnie etapy zimowe w grach, ale to, co zrobiono tutaj, to jest rewelacyjne. Albo lód, też świetnie błyszczący się lód. No i jedna chyba z też ładniejszych tras w tej grze, czyli Wielka Brytania, gdzie naprawdę, naprawdę widać, że tutaj się postarano. Kiedy jedziemy przez las, jest to faktyczny las, gęsty las z wieloma drzewami. Wjeżdżamy do jakichś wiosek, na jakieś skrzyżowania. I ta trasa nie wygląda, że ona jest stworzona tylko dla naszego rajdu, jak to często jest w innych grach, ale my widzimy skrzyżowania, my widzimy inne drogi, ciągnące się gdzieś daleko, odcinające się od naszej. To wygląda bardzo żywo, tak jakby to był faktycznie jakaś miejscówka, faktyczny świat, otwarty niemalże, od którego dopiero została odgrodzona nasza trasa rajdowa, nasz OS. I to wygląda świetnie. Tylko że znowu potem wracamy do tej Australii i jest coś tu nie pasuje. Fajny jest też dźwięk, aczkolwiek tu nie można też dużo powiedzieć. Silniki aut brzmią świetnie. Fajne jest to, że jak zmienimy kamerę, to też silnik brzmi inaczej, ale jeszcze słyszymy na przykład żwir uderzający o spód samochodu. To jest świetny efekt.
Co do pilota, w angielskiej wersji miałem wrażenie, którą grałem na Xboxie po angielsku, miałem wrażenie, że wydaje on komunikaty nieco za wcześnie. Przez co na przykład jak wyjeżdżamy na górkę i nagle nam mówi skręt w lewo, to ja już na górce zaczynałem lekko skręcać, a okazało się, że ten skręt dopiero jest 50 metrów dalej. Natomiast w wersji polskiej jest znowu na odwrót, gdzie te komendy padają za późno i często my już przyjedziemy przez most, a pilot dopiero nam mówi uważaj most. Także no tutaj różnica też wersji, zależnie w jaką będziecie grać. W dzisiejszych czasach ja mimo wszystko tą grę bardzo polecam. Nie jest ona idealna, tak jak mówię, ogromnym zawodem, powodem, dla którego odrzuciłem tą grę, jest brak wyboru samochodu w trybie mistrzostw. No a jakby nie było, to jest główny tryb, w którym gramy w takie gry, żeby sobie przechodzić te rajdy po kolei, zbierać punkty. No niestety zostaje nam tylko ten Ford Focus, ale jeśli przeskoczymy przez to, jeśli zignorujemy to, że nie możemy naprawiać tego samochodu pomiędzy rajdami własnoręcznie, jeśli pogodzimy się z tym modelem jazdy, który na początku jest strasznie dziwny, ale kiedy go opanujemy, on daje masę radości, to dostaniemy super grę. I tutaj jeszcze wróćmy do modelu jazdy. Na początku, tak jak mówię, nie mogłem się do niego przekonać, ale kiedy już go opanowałem, on dawał mi tak ogromną masę radości, że na przykład chciałem grać w inne gry, ale gdzieś tam w głowie mi cały czas siedział ten kol, nie, ja chcę do niego wrócić, przejechać jeszcze kilka OS-ów, bo tak fajnie się jeździ. I jest to też duża zaleta właśnie tego modelu jazdy, że on jest bardzo szybki. W każdy zakręt można wejść bardzo dynamicznie, niemalże na pełnym gazie, bo te auta się bardzo ślizgają, bo są bardzo zrywne właśnie na zakrętach. Jeśli popełnimy jakiś błąd, jedziemy prawie na drzewo, wystarczy lekko stuknąć skręt i możemy je w stanie ominąć, co pozwala na bardzo szybką i efektowną jazdę. No niestety na powtórce potem to widać, jak to nierealistycznie wygląda, ale mimo wszystko model jazdy daje ogromną masę radości. I w dzisiejszych czasach to właśnie był powód, dla którego najwięcej do tej gry wracałem. Właśnie, bo tak mnie cieszył ten model jazdy. W dzisiejszych czasach polecam spróbować jeszcze raz zagrać w tą grę. Jeśli się od niej odbiliście w przeszłości, spróbujcie jeszcze raz. Być może podobnie jak ja się do niej przekonacie i naprawdę nagle odkryjecie, że wow, jaka ta gra jest fajna.
A jeśli nie, no to zawsze możecie zagrać w o wiele lepszą czwórkę, która jest tak naprawdę trójką, ale o wiele lepszą. Ale o tym może powiemy sobie innym razem, kiedy będziemy omawiać czwórkę. Na chwilę obecną to tyle. Polecam spróbować i wrócić jeszcze do Colina trójki. Gra jest stosunkowo tania dzisiaj. To nie są jakieś, wiecie, sprawy też groszowe. Wersja na PlayStation 2 jest dość tania, na Xbox jest troszeczkę droższa, natomiast wersję na PC można kupić bardzo tanio i podejrzewam, że większość zagra właśnie na PC, bo tutaj mamy lepszą grafikę. Nie wiem, jak jest z tym sterowaniem, bo tak jak mówię, ja się potem szybko do niego przyzwyczaiłem, natomiast czułem różnicę i nie wiem, czy to chodziło o moje przyzwyczajenie, czy faktycznie coś jest z portem nie tak, albo po prostu na padzie jeździ się lepiej, nie wiem. Natomiast w międzyczasie też się do klawiatury przyzwyczaiłem i też jeździło mi się bardzo fajnie. Dobra, tyle. Ja grę polecam mimo wszystko, albo skoczyć od razu do wiele lepszej czwórki, o której powiemy sobie pewnie następnym razem.